No, co się nagrywa? Czy zaczęło nagrywanie? Nie. Czekajcie. A, tak. No to widzimy się po krótkiej przerwie. No siema, dawno już nie było czekajcie. Dawno już nie było Happy Wheelsa. No i co mam? No i co miałem zrobić? Nie wiecie, nie jestem zrobić. Muszę go nagrać, no to jak nagram, no to nagram, nic się nie stanie jeszcze. Nikt od nagrania nie ma. No znaczy chciałem bardzo symulator siłowni, no ale się stało tak, że no, tak tylko symulator siłowni to było głupie, nie? I tak sobie pomyślałem, że zrobię tego. Gdzie? Czekajcie, czekajcie. O. Dobra, i słuchajcie, no tak to się stało, że nie, tak ciągle jakby był ten symulator siłowni na moim kanale, to by było głupio. Tak wam powiem przynajmniej. Bo by mój kanał tylko słynął z, wiecie, z siłowni, no. I tego bym nie chciał, więc no się stało tak, że nagram Happy Wheelsa, stara gra. Tak, stara gra na moim kanale, dobrze słyszycie. Powrotem do tej gry. Kiedyś słynął mój kanał też z, wiecie, Happy Wheelsa, ale teraz już nie słynie z Happy Wheelsa, nie. Teraz jednak jest. Nie słynie już z Happy Wheelsa, tylko słynie z tego, ale i tak trzeba czasem to nagrać. O, cholera, żal mi tego ludka. Naprawdę żal mi. Już mi tak spadło na łeb. Ten sobie biedny leżał gdzieś tam. Zostanie. No, reporterka od razu. No, reporterka. Przyczynił się, wielkie kowadło przyczyniło się do jego śmierci. Pamiętacie ten level na moim kanale, czy nie? Powiedzcie mi. No było coś takiego chyba, nie? Był ten level na moim już kanale. No więc muszę go jeszcze raz przejść. Bo tak jak zacząłem, to muszę przejść, nie? I znowu przygody Happy Wheels. Happy Wheels. Happy Wheels. Powracam. Nie wiem z tym koksem. Dobra, jest. No dobra, kazał mi tu jechać. Dlaczego kazali mi tu jechać, jak umrę? Czy nie umrę, tylko zwyżyczką zrobili? Czasem spadnie na łeb?
Wiem, głupie, głupie, naprawdę, głupie. Głupie. Głupie, ale muszę zrobić. No to jedziemy. <laughs> Zły czarownik kontra zły rycerz. Kto by wygrał? Jak myślicie? Ja myślę, że zły czarownik. O, to, jakie to jest mądre. Ja sobie zdejmę to. Gladiator rzymski kontra martwy. Kto by wygrał? Jak myślicie? Naprawdę, kto myśli? Aby sobie wziął tego konika, wziął od początku. Ten konik jest jakiś najwolniejszy na świecie. Co Gold versus Black Nick? Nie wiem o co chodzi. Nie zwracajcie na to uwagi, że no, troszkę angielskiego nie wiem, ale no, wiecie. Muszę sobie przeczytać tabliczki, jak ktoś nie wie, to możecie napisać w komentarzu, co to znaczy, bo mogę nie wiedzieć. A, bo ja miałem tu zjechać. Aha, bo ja mam na rumaczkę sobie wsiąść. Naprawdę? Czy to prawda? Czy to prawda, że mam wsiąść na tę rumaczkę? Chyba nie. <laughs> Nie, czekajcie, nie. Jakie to mam? Dajmy, że przeszło dwa razy. Może? Apple's Hotel. Nie wiem, może... Co? What the hell? Ale może nie mogę pomijać level. Tak. Nie wiem. Sobie tego wezmę. 3, 2, 1, wywalam z gry. 3, 2, 1, wywalam z gry. <laughs> Wiedziałem. Ja to trzeba pecha, żeby po prostu wywaliło z gry od razu. No. A co? Ja muszę nagrać odcinek. Nie ma czegoś takiego. To prawda, kupić to. Co? Nie Nie wiem, co się stało. No, potworzyłem sobie rzeczy. Potworzyłem sobie mapeczki. Napiszcie, jak się wiecie, co robić. Edytuję, żeby nie było. A nie wiem, i to.
Moneta No naprawdę się silniki rakietowe. Mapa. Co za mapa? A to ma być inna postać. No. Co inną postać? Wziąłem tego. No, nie wiem, no, nie powiększmy go do zera. Ja bym dobudował jakiś mieczek. Nie dobry. Ja bym był na drugi. Co to zrobi? Co to zrobi? Co to zrobi? Jakiś mega wiele. Dobrze. Aha. Aha. Chcę testować tą mapę, nie wiem. Normalnym zakresie. Level Optimus. Level Optimus. Mapa ma być na PvP. Aha. Nie. Ja bym sobie... No, na razie nie mogę testować, nie wiem testować. No nie czekać. A więc to jest koniec odcinka. Pamiętajcie, tak dużo czasu nie ma. A nie chcę myśleć. No to koniec.